Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj pohandlujemy z poziomów i powiem, jak handlować poziomów, na czym polega i jak to robić prawidłowo. Także proszę o subskrypcję kanału i zaczynamy. Dobrze, najpierw prowadzimy analizę techniczną na TradingView, tak, gdzie będziemy szukać te poziomy wsparcia oporu, od których będziemy handlować, tak. Jest to ważna rzecz, zawsze szukamy różne, analizujemy różne pary walutowe, tak, żeby znaleźć ten punkt, ten poziom, od którego będzie cena odwracać się, tak. Ja tutaj mam różne pary walutowe, tak, jakie będę analizować, także zwróćcie uwagę, już mamy parę walutową, możemy otworzyć transakcję na tej parze walutowej, jest ciekawa sytuacja. Otworzymy transakcję tutaj, poszukamy parę walutową na TradingView, tak, sprawdzamy procent wypłaty jest nie za bardzo duży, ale otworzymy transakcję na 5 minut, 500 dolarów wyżej. Dobrze, dlaczego wyżej? Tak, już powiem. Procent wypłaty jest niewielki, ale normalnie. I poproszę przed rozpoczęciem do dołączenia do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group. Jest to grupa darmowa w Telegramie, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowych dzienne, także możesz mieć dwa sygnały darmowych dzienne w grupie darmowej. Link na grupę będzie w opisie tego filmiku, możesz dołączyć. Również mam takiego robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Jak działa bot, ja mam już 2 czy 3 filmiki na kanale, także można należeć te filmiki i zobaczyć, tak? Możesz wybierać dowolnie parę walutową, dalej ramę czasową i bot wydaje wnioski. Na przykład tutaj mamy wejście w górę i można wchodzić, na przykład mamy jakąś tendencję wzrostową, tak? I cena porusza się w trendzie wzrostowym, można wchodzić na wejście w górę. Link na robota będzie też w opisie tego filmiku, także handlujemy dalej. Dobrze, zwróćcie uwagę, co mamy w ogóle. Najpierw musimy znaleźć te poziomy wsparcia oporu, tak? Tutaj cena idzie w dół, tak, to będzie mieć wsparcie gdzieś niżej. To poszukamy te wsparcie, od którego cena będzie odwracać. Jest bardzo ważne, żeby znaleźć te poziomy. Zwróćcie uwagę, tutaj już mamy poziom wsparcia. Poziom wsparcia jest to miejsce, to jest te dółki, gdzie cena odwróciła się, tak, i to wsparcie nie daje cenie niżej iść. Zwróćcie uwagę, wcześniej cena była na tym poziomie i od tego poziomu był początek tego trendu wzrostowego i teraz już cena dochodzi do tego poziomu i jest zainteresowanie tego, że tutaj już jest zainteresowanie kupować, tak, zwróćcie uwagę. I już czekamy, że kiedy cena wchodzi w ten poziom wsparcia, tak, po tym trendzie spadkowym, zwróćcie uwagę, tak, był trend spadkowy, bo wyżej tego poziomu znajdował się taki poziom, taka była ruch boczny, tak, ale w ogóle, jeżeli zwróćcie uwagę, wskaźniki RSI już wchodzę w poziom niżej 30, gdzie pokazuje, że cena jest wyprzedana, tak, i to jest poziom, na który można kupować, żeby potem sprzedać drożej, tak. I zwróćcie uwagę, już mamy ten poziom, jest bardzo ważne to znalezienie tego poziomu, bo naprawdę w jakich miejscach będzie odwrócenie tego trendu, tak? Na poziomach, poziom wsparcia i oporu, tak? Jest ważne znaleźć te poziomy wsparcia i oporu, od których będzie odwrócenie. Zwróćcie uwagę, gdzie teraz jest poziom oporu na przykład, tak? Poziom oporu znajduje się wyżej i cena idzie od poziomu do poziomu, tak? I kiedy już otworzymy transakcję, musimy zwrócić na to uwagę, tak żeby znaleźć te poziomy wsparcia oporu i zobaczyć, że naprawdę cena niżej tego diapazonu nie szła, tak, zwróćcie uwagę.
I ja rozumiem, że w tych miejscach potencjalnie jest możliwość tego, że cena będzie odwracać się, tak? Bo to znajduje się na poziomie oporu. Kiedy cena dojdzie do tego poziomu, może być odwrócenie i na poziom wsparcia, tak? Bo wcześniej od poziomu wsparcia był, zwróćcie uwagę, tak? Był trend wzrostowy, potem taki mały ruch boczny. Dalej jeszcze raz trend wzrostowy, tak? Dochodzi do poziomu oporu i wyżej tego poziomu nie idzie. Dalej mamy ruch boczny jeszcze raz, dalej trend spadkowy i już trend spadkowy dochodzi do poziomu wsparcia, tak, który będzie dawać wsparcie, bo i wskaźnik RSI, i poziom wsparcia pokazuje, że w tym miejscu może być odwrócenie, tak? Już rozumiemy, że tutaj jest zainteresowanie kupić, żeby potem sprzedać drożej, tak? Bo na wszystkie traderzy zwracają uwagę na ten poziom, tak? Ale zwróćcie uwagę, tutaj trochę mamy świecie czerwony, tak? Cena poszła trochę na spadek, także możemy otworzyć pokrywanie, dlatego żeby nie stracić naprawdę transakcji. Jeszcze mamy czas na tej transakcji, ale lepiej jest teraz postawimy $1000, żeby nie stracić pieniądze, tak? Bo naprawdę, kiedy handlujemy od poziomów, poziom to jest taka strefa, na którym cena może odwracać się. Tej linii 100%, gdzie będzie odwrócenie, jest trudno znaleźć, tak? Dlatego lepiej mieć zawsze i takie pieniądze na pokrywanie, bo jeżeli prowadzimy analizę techniczną, ja już rozumiem, że tam jest poziom silny, taki poziom wsparcia i ten poziom wsparcia będzie mieć taki wpływ na cenę, tak, żeby nie dać cenie iść niżej, to w tym miejscu można czekać, że będzie jakaś korekcja, tak? Dlatego jest ważne otworzyć transakcję w tym miejscu. Jeszcze jedna część handlu od poziomów jest ważna, że to, że kiedy handlujemy, lepiej i mniej ryzykowne handlować zgodnie z trendem, tak? Handlować od poziomów, na przykład w ogóle mamy tendencję wzrostową, tak? Ale jest jakiś poziom, na przykład poziom wsparcia, cena poszła w korekcję, dochodzi do poziomu wsparcia na trendzie wzrostowym, to otworzymy transakcję na odwrócenie, ale zgodnie od poziomu wsparcia, ale zgodnie z trendem wzrostowym, tak? Wtedy jest mniejsze szanse tego, że będzie jakiś naprawdę minus. Ale jeżeli handlujemy na przykład już na wykresie można zobaczyć, że mamy jakąś tendencję do odwrócenia, to można tworzyć na odwrócenie i nie zgodnie z trendem, tak? Ale zgodnie z trendem jest mniej ryzykowne handlować. Dobrze, otworzyłem pokrywanie na 3 minuty, dlatego że już cena trochę poszła w dół, tak? Już zwróćcie uwagę, korekcja poszła w dół, ale w ogóle ja już znam, że tam poziom jest wsparcia silny i może być tak, że cena nie wystarczyło trochę czasu cenie, żeby odwracać się, tak? I dlatego tworzymy pokrywanie, żeby nie stracić pierwszej transakcji i zobaczymy, jak będzie plusie czy nie. To jest bardzo ważne, kiedy handlujemy, analizować, tak, czy poziom, bo poziom wsparcia jest taką strefą, w której może być odwrócenie w jakikolwiek moment, tak? Nie znamy, co będzie, czy będą, na jakim poziomie będą kupować aktywnie, tak? Żeby pchać cenę wyżej. Dlatego otworzymy pokrywanie i teraz będzie czekać korekcji wyżej tego poziomu, tak? Bo naprawdę teraz zobaczymy na wykresie, dlaczego to pokrywanie jest otwarte i dlaczego pokrywanie może być w plusie, tak? Bo zwróćcie uwagę, naprawdę ten poziom wsparcia, tak, znajduje się gdzieś tutaj I można zobaczyć, że naprawdę cena wchodzi w ten poziom. Już jest trochę cień, trochę przybiła ten poziom, tak? Ale ja rozumiem, że naprawdę w tym miejscu było odwrócenie wiele razy i te wsparcie będzie wpływać na cenę i będzie silnie, tak? Dlatego, że tutaj było tak zainteresowanie kupować i cena poszła wyżej, tak? Dalej, gdzie następny poziom tutaj znajduje się, również było zainteresowanie kupować i był duży trend wzrostowy, zwróćcie uwagę, tak? Potem od tego poziomu wsparcia. I teraz ja rozumiem, że naprawdę mamy na wskaźniku RSI mamy wyprzedanie, tak? I od tego wyprzedania cena będzie iść wyżej, tak? Po prostu w pierwszej transakcji nie wystarczyło czasu na korekcję wyżej. Także czekamy, że w tym miejscu cena odwraca się i będzie iść wyżej, tak? Bo naprawdę poziom jest silny, dużo czasu cena nie odwróciła się, tak, od tego poziomu i wskaźnik RSI pokazuje już wyprzedanie i tutaj w tych miejscach już można zobaczyć, że naprawdę cena była odwrócona. I te dane analizy dają zrozumienie tego, że naprawdę w tym miejscu jest potencjał, żeby cena odwróciła się i poszła wyżej poziomu otwarcia, tak? Także poczekamy trochę i zobaczymy. Najważniejszą częścią jest to, że kiedy handlujemy, dlaczego ważno otworzyć transakcję na parach walutowych, jakie mają dobry procent wypłaty, tak? Bo jeżeli będzie pierwsza transakcja w minus, to następną można tworzyć na pokrywanie i jeżeli mamy nie 80% tam, a 90%, tak, to będzie tak, wypłaty będą lepsze, niż jeżeli handlowaliśmy na małych kwotach. Także zostało jeszcze trochę, tak zobaczymy, czy zamknie się w plusie, czy nie, ale można zobaczyć, że naprawdę już ma taką, już cena nie idzie niżej tego poziomu, tak, poziomu wsparcia i teraz znajduje się w takiej konsolidacji i zwróćcie uwagę, cena zamyka się w plusie, mamy plusy, wszystko w porządku, nie straciłem pierwszej transakcji i mam zysk od następnej, tak. Także tak to wygląda, jeszcze raz, tak, był poziom, był taki trend spadkowy, tak, zwróćcie uwagę, po tym trendzie spadkowym, tak, cena dochodzi do tego poziomu wsparcia, tak, ten trend spadkowy był duży, tak, mamy świeci czerwony duży, tak, ale w ogóle można sprawdzić, że cena dochodzi do poziomu wsparcia i na tym poziomie wsparcia będzie odwracać się, bo i wskaźnik RSI, i dane historycznie pokazują, że naprawdę w tym miejscu jest duży potencjał na odwrócenie i czekamy, że tego miejsca, że w tym miejscu cena odwraca się i będzie korekcja jakaś wyżej, tak. Jest to taki handel od poziomów, tak. Dobrze, to poszukamy nowej pary walutowej, tworzymy transakcję na następnej parze walutowej i zobaczymy, jaka będzie sytuacja na innych parach walutowych. Dobrze, zwróćcie uwagę, tutaj mamy ciekawą sytuację, można tworzyć na tej parze walutowej.
I otworzymy transakcję, szukamy, czy jest dobry procent wypłaty, czy nie, i otworzymy na tej parze walutowej. Dobrze, otworzymy transakcję na 5 minut, tak żeby dać czas cenie odwracać się i 500 dolarów wyżej 5 minut. Dobrze, dlaczego wyżej? Zwróćcie uwagę jeszcze raz, co mamy. Mamy podobną sytuację, otworzoną transakcję na 5 minut, bo jeszcze idzie trend spadkowy, tak, żeby dać cenie możliwość wejść w ten poziom wsparcia. Zwróćcie uwagę, tak, mamy tutaj poziom wsparcia pierwszy i trochę niżej znajduje się jeszcze jeden maksymalny miejsce, w którym może być potencjalne odwrócenie. Jeśli cena nie będzie odwracać się na poziomie wsparcia pierwszym, to otworzymy transakcję na pokrywanie na następnej, tak. Dlaczego ja mówię, że otworzymy na następnej? Także mamy pierwszy poziom, ten poziom jest silny, tak, bo było odwrócenie wcześniej na tym poziomie i teraz cena wchodzi w ten poziom jeszcze raz. Ale ten poziom niżej jest przebiciem prosto tej strefy wsparcia, która była, tak? I te przebicie nie jest sprawdzone, tak? Musimy 2-3 razy, żeby cena odwróciła się na ten poziom i wtedy można mówić, że naprawdę poziom jest silny. Od tego poziomu cena nie była odwrócona, od tego, który znajduje się niżej, tak? Był tylko jeden raz. Także można pomyśleć, że naprawdę cena może iść niżej do tego poziomu, ale na pierwszej strefie wsparcia jest większe szanse tego, że cena będzie odwracać się. Ale w ogóle przygotujemy pokrywanie, jeżeli cena będzie iść niżej tego poziomu, pierwszego poziomu wsparcia, tak? I w ogóle czekamy na zakończenie transakcji i zobaczymy, bo zawsze ważne zrozumieć, tak? Im więcej razy cena odwróciła się na poziomie, tym poziom jest silniejszy, tak? I ten poziom wsparcia będzie taka duże wsparcie dla ceny i cena nie będzie iść niżej. Ale jeżeli cena będzie przełamać ten poziom wsparcia pierwszy, to na następnym otworzymy pokrywanie. Ale w ogóle czekamy, że naprawdę pierwszy poziom zamknie się w plusie. Dobrze, poczekamy na zamknięcie transakcji i zobaczymy.
Dobrze, przygotowano pokrywanie, tak, bo nie wiem, czy teraz jest szansa tego, że cena zamknie się w minus, ale w ogóle jest odwrócenie od tego poziomu, pierwszego poziomu wsparcia i zobaczymy, tak, zostało jeszcze kilka sekund. Jeżeli będzie minus, to będę robić pokrywanie, ale wszystko w porządku, mamy plusa, tak, pojawił się zielony, cena poszła wyżej, tak, wszystko w porządku, nie trzeba robić pokrywanie i w ogóle, jak i mówiłem, tak, od tego poziomu cena odwróciła się, tak, także mamy świecie zielone na tym poziomie, tak, na tym pierwszym poziomie wsparcia. Także wszystko w porządku, w ogóle zawsze musimy zwrócić uwagę na te poziomy, jaki jest poziom silniejszy, tak, jaki jest sprawdzone, żeby było odwrócenie no, minimum dwa razy, tak, na tym poziomie i musimy zwrócić uwagę na te przebicie również, tak, bo i w tych miejscach może być odwrócenie, ale w ogóle wskaźniki RSI i pierwszy poziom wsparcia jest dobrym na odwrócenie. Także tak to wygląda. Także na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo, na razie i do widzenia.